Śmierć polskich żołnierzy, agresja czy nieszczęśliwy wypadek. Wszystkie szczegóły opowiemy. Kolejny rosyjski dron w Polsce, kolejny atak. Miejsce, trajektorie i wersje. Czy są poszkodowani? Opowiemy wszystko, co wiadomo. Polska składa gigantyczną propozycję dla Europy. Lider w gospodarce Unii. Jaki wynalazek zaprezentował premier? Grzybiarz czy szpieg? Albo jak zbierać grzyby pod ostrzałem artylerii i udawać, że nic się nie dzieje? O tym wszystkim i nie tylko w głównym wydaniu wiadomości na kanale dwadzieścia cztery Polska. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Kolejny dron na polskiej ziemi. Tym razem w gminie Korsze na Warmii i Mazurach, zaledwie kilkadziesiąt metrów od zabudowań, rolnik natknął się na obiekt przypominający bezzałogowca. Policja potwierdziła, że to dron o długości około dwóch metrów, znaleziony w zaroślach na podmokłym terenie. Śledczy podejrzewają, że może to być tak zwany dron typu wabik, który leżał tam już od ubiegłego tygodnia. Sprawą zajmuje się prokuratura wojskowa w Olsztynie i żandarmeria wojskowa. Nie wykluczamy, że to jeden z rosyjskich dronów, e, które spadły w Polsce podczas nalotu z dziewiątego na dziesiątego września, poinformowała policja. Rzecznik podkreślił wzorową reakcję rolnika, który zamiast ruszać obiekt, natychmiast wezwał służby. Kolejny taki przypadek w ostatnich dniach. Wcześniej drony i szczątki rakiet odnajdywano w Małopolsce, na Lubelszczyźnie i na Zamojszczyźnie. Każde takie znalezisko to kolejny dowód, że rosyjska wojna niebezpiecznie ociera się o Polskę. Największy w Europie. Polska buduje gigantyczny magazyn energii w Żarnowcu. Premier Donald Tusk ogłosił, że obiekt będzie miał moc dwieście sześćdziesiąt megawatów i pojemność dziewięćset osiemdziesiąt jeden megawatogodzin.
dziewięć milionów. Tak, dziewięć milionów takich powerbanków. Taką pojemność będzie miał magazyn energii w Żarnowcu, który właśnie budujemy, bo nowoczesna energetyka, tani prąd, to jest synergia między wiatrakami na morzu, wiatrakami na lądzie, elektrownią jądrową i właśnie takimi magazynami energii. To największa tego typu inwestycja w Europie. I właśnie dzięki takim inwestycjom będziemy mieli w przyszłości tańszy prąd.
Ministerstwo Klimatu dodało, że to największa tego typu inwestycja w całej Europie i dowód na to, że Polska przyspiesza transformację energetyczną, stawiając nie tylko na odnawialne źródła energii, ale także na technologie gwarantujące stabilność systemu. Unia Europejska szykuje projekt, który może całkowicie zmienić zasady gry na wschodniej flance NATO. Mur dronowy, tak nazwano system obrony powietrznej, który ma nie tylko wykrywać i monitorować, ale przede wszystkim neutralizować wrogie maszyny naruszające przestrzeń powietrzną. Komisarz ds Obrony U E Andrius Kubilius zapowiedział, że już w przyszłym tygodniu spotka się z ministrami obrony państw członkowskich, aby uruchomić tę inicjatywę. Rosja znów testuje państwa przygraniczne U E i NATO.
Podkreślił, nawiązując do niedawnego incydentu z rosyjskimi dronami nad Polską. Mur dronowy nie będzie tylko symbolicznym hasłem. Niemiecka firma Quantum System, zaangażowana w pracę, zapewnia, że technologia jest gotowa, a teraz potrzebna jest jedynie decyzja polityczna na szczeblu Unii Europejskiej i NATO. System ma zostać zintegrowany między innymi z polską Tarczą Wschód. Według nieoficjalnych informacji w projekt włączonych jest sześć państw graniczących z Rosją: Norwegia, Finlandia, Estonia, Łotwa, Litwa i Polska. Chęć udziału wyraziły również Niemcy.
To wszystko jest za późno, bo to powinno, to wszystko po, powinno powstawać, te zamiary, plany, w sposób wyprzedzający do tego, co może nas spotkać w tej przestrzeni na styku z Rosją. Bo chciałem zauważyć, że od kilku lat nie tylko toczy się wojna w Ukrainie, panie redaktorze, czy na Ukrainie, ale toczy się także wojna hybrydowa z Polską i wschodnią flanką NATO. Z NATO się toczy. Dobrze, że panowie się ocknęli teraz, dobrze się ocknęli, pobudka długotrwała, mówią, że oni się tam obudzili już dawno. No niestety się nie obudzili, nasi też się nie obudzili, bo niestety wojna hybrydowa, którą Rosja prowadzi, no ciągle nas zaskakuje. Ona jest ciągle o ileś tam z przodu, działań z przodu. Te działania powinny być wyprzedzające. A dlaczego są niewyprzedzające? Dlatego, że po pierwsze NATO, ale także i my nie rozumiemy, nie mamy zdefiniowanej rosyjskiej wojny informacyjnej, jej etapów i woj- rosyjskiej wojny hybrydowej.
Głos w tej sprawie zabrał rzecznik rządu Adam Szłapka, który w programie Gość Wydarzeń podkreślił rolę Warszawy. To gigantyczna zasługa premiera Tuska i polskiej prezydencji. Polska od lat ostrzegała Unię Europejską przed militarnymi planami Kremla. Dziś mamy mocne karty. Projekt muru dronowego pokazuje, że Bruksela przestaje lekceważyć ostrzeżenia i jest gotowa do realnej, skoordynowanej obrony przed rosyjskimi prowokacjami. Zwrot w głośnej sprawie Sławomira Nowaka. Warszawski sąd umorzył polski wątek afery korupcyjnej, w której były minister infrastruktury z czasów Donalda Tuska miał rzekomo przyjmować łapówki za stanowiska w spółkach Skarbu Państwa. Decyzja zapadła jeszcze przed formalnym rozpoczęciem procesu. Sąd uznał, że istnieje oczywisty brak podstaw oskarżenia. Pełnomocniczka Nowaka, Joanna Broniszewska, podkreśliła, że nie ma żadnych dowodów na popełnienie przestępstwa przez jej klienta. Sam Nowak skomentował sprawę w rozmowie z T V N. Daleki jestem od triumfalizmu, ale mam gorzką satysfakcję, że to na moim przypadku wymiar sprawiedliwości wstaje z kolan. To jednak nie koniec jego problemów. Wciąż toczy się główny proces w Sądzie Okręgowym w Warszawie, gdzie były polityk odpowiada za zarzuty dotyczące korupcji w Ukrainie, prania pieniędzy i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą.
Tragedia podczas szkolenia w U S A. Dwóch polskich żołnierzy zginęło w nocnym wypadku spadochronowym. Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało, że dramat rozegrał się dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w trakcie ćwiczeń spadochronowych prowadzonych w Stanach Zjednoczonych. Obaj żołnierze należeli do wojsk specjalnych. Rodziny ofiar zostały objęte wsparciem, a specjalna komisja już bada przyczyny i okoliczności tragedii. Wojsko podkreśla, że był to nocny trening, a wszystkie szczegóły wypadku zostaną wyjaśnione w ramach śledztwa. To jeden z najcięższych wypadków, jakie w ostatnich latach dotknęły polskich żołnierzy na zagranicznych szkoleniach. Śledztwo trwa, a tymczasem zaufanie do wojska rośnie. Prawie dziewięćdziesiąt cztery procent Polaków ufa wojsku i to zaufanie rośnie z roku na rok.
W tym samym czasie zagrożenie na granicy polsko-białoruskiej, jeżeli chodzi o w ogóle granice, i mamy cyberataki na polskie sieci wojskowe i to też często nie zdajemy sobie sprawy.
Dokładnie tak. To wszystko.
My mówimy o pięciu tysiącach ataków rocznie na polskie sieci wojskowe ze strony Federacji Rosyjskiej i to się dzieje od wielu, wielu miesięcy. I nasze cyberwojska, i też pochwalmy, bo myślę, że warto, jedne z najlepszych na świecie, odpierają te ataki.
To jest kilka ataków dziennie, żebyśmy mieli pełną świadomość tego, tak?
Tak, nawet kilka, czasami kilkanaście ataków dziennie.
Kilkanaście.
Zresztą Amerykanie też pokazują nas za wzór, bo moim zdaniem polskie cyberwojska są w pierwszej trójce na świecie.
Niemcy w szoku. pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna wdarł się na poligon Bundeswehry w Saksonii-Anhalt, tłumacząc, że chciał zebrać grzyby. Sprawa jednak wcale nie wygląda niewinnie. Śledztwo nadzoruje niemieckie Ministerstwo Obrony, a w grę wchodzi podejrzenie szpiegostwa. Do incydentu doszło na terenie Zeitzer Forst, gdzie stacjonuje siedemset pierwszy Batalion Pancerny, część sił szybkiego reagowania NATO. To właśnie tam mężczyznę zatrzymał patrol Bundeswehry. Dzień później decyzją śledczych przejęła go policja. Resort obrony oficjalnie potwierdził, że prowadzone są dochodzenia, ale odmawia szczegółowych komentarzy. Polityk z P D Rüdiger Erben w rozmowie z Mitteldeutsche Zeitung stwierdził wprost, takie działania mogą interesować rosyjskie służby. Nie zgubisz się tam przypadkiem jako nieszkodliwy grzybiarz czy spacerowicz, podkreślił. Poligon, na którym doszło do wtargnięcia, to kluczowy teren treningowy NATO na wschodnią flankę sojuszu. Śledczy sprawdzają, czy pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna był jedynie ekscentrycznym amatorem grzybów, czy elementem prowokacji i rozpoznania obcego wywiadu.
Holandia w ogniu politycznych emocji. Prawicowa demonstracja przerodziła się w gwałtowne starcia z policją. Poleciały kamienie, podpalono radiowóz, a funkcjonariusze musieli użyć gazu łzawiącego i armatek wodnych, by rozpędzić tłum. Holenderskie media pokazały sceny, na których zamaskowani uczestnicy demolują biuro centrowej partii D sześćdziesiąt sześć. Lider ugrupowania Rob Jetten zareagował ostro. To szumowiny, ręce precz od partii politycznych, nigdy nie oddamy naszego kraju ekstremistom. Część demonstrantów ruszyła także w stronę ogrodzonego i remontowanego kompleksu parlamentu w Hadze. Wszystko wydarzyło się podczas marszu setek osób domagających się zaostrzenia polityki azylowej. Do wyborów parlamentarnych w Holandii zostało zaledwie kilka tygodni. Głosowanie odbędzie się dwudziestego dziewiątego października, po tym jak Geert Wilders wycofał swoją partię z koalicji rządowej w proteście przeciwko planom ograniczenia migracji. Sam Wilders potępił zamieszki, nazywając ich uczestników idiotami i szumowinami. Ale faktem jest, że brutalna scena uliczna może znacząco wpłynąć na atmosferę przed decydującym głosowaniem. Monachium znów zamieniło się w stolicę piwa i biesiady. Na Theresienwiese wystartował Oktoberfest, największy festyn ludowy świata. Już od rana tysiące gości szturmowało wejścia, by zająć najlepsze miejsca w piwnych namiotach. Punkt kulminacyjny, tradycyjne otwarcie beczki w południe. Poprzedziła barwna parada browarników i gospodarzy festiwalu od Sendlinger Tor aż na Theresienwiese. Wzięło w niej udział około tysiąca uczestników i bogato zdobione wozy zaprzężone w konie. Ceny piwa startują od czternastu euro pięćdziesiąt za litr. To nieco więcej niż w ubiegłym roku, kiedy spragnieni uczestnicy wypili w sumie aż siedem milionów litrów złocistego trunku. Łagodna jesienna aura sprawiła, że setki tysięcy ludzi przyszły zobaczyć inaugurację święta, które co roku przyciąga turystów z całego świata. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia!